Proszę Państwa, wreszcie się wyjaśniło, kto będzie startował w wyborach do Sejmu. Na dziewięćdziesiąt cztery komitety, które były zarejestrowane w Państwowej Komisji Wyborczej, to znaczy nie wszystkie one zamierzały uczestniczyć w wyborach do Sejmu, bo część miała uczestniczyć tylko w wyborach do Senatu. Tam były na przykład takie jednoosobowe komitety, jak powiedzmy pana Jana Marii Jackowskiego, ale były też, było też bardzo dużo komitetów, które zdeklarowały zamiar uczestniczenia w wyborach do Sejmu. No ale czterdzieści jeden komitetów, jak się okazało, nie zebrało podpisów wymaganych przez ordynację wyborczą. Przypominam, że w, przy wyborach do Sejmu każdy komitet wyborczy powinien zebrać pięć tysięcy podpisów w każdym, przynajmniej w połowie okręgów wyborczych, wtedy może się zarejestrować w, w całym kraju. No ale okazało się, że tylko sześć komitetów rzeczywiście będzie uczestniczyło w wyborach. To jest oczywiście Zjednoczona Prawica, to jest Koalicja Obywatelska z Volksdeutsche Partei na czele Donalda Tuska, to jest Trzecia Droga Szymona Hołowni i Władysława Kosiniaka-Kamysza, to jest Lewica, Nowa Lewica oczywiście, jasne. No i to są bezpartyjni samorządowcy. Na koniec wymieniam Konfederację. Dlaczego na koniec? A dlatego, że wszystkie te pięć ugrupowań, które będą uczestniczyły w wyborach do Sejmu i tam mimo, że się żrą między sobą tam o te stołki i tak dalej, to ponad podziałami zgodnie krytykują Konfederację. Widać, że od trzydziestu lat wybory w Polsce są przewidywalne. Tak to jest zorganizowane, żeby wybory były przewidywalne zgodnie z tym, co ustalił pan generał Czesław Kiszczak ze swoimi kolaborantami w Magdalence. Już nie będę wymieniał, kto tam wśród tych kolaborantów był, bo to zaraz by mnie jakiś pewnie proces spotkał dodatkowy, a te, które mam, to mi wystarczą w zupełności. Proszę Państwa, no teraz się tam wszyscy będą kotłowali. piętnastego października będą wybory. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kto tam przekroczy klauzulę zaporową. Teraz operowano, wszyscy, znaczy Nieprzyjaciele Konfederacji operują sondażami. Te sondaże to tam, przypuszczam, na zamówienie są robione, no ale żeby te biura badania opinii publicznej, te instytuty badania opinii publicznej tak całkiem reputacji nie straciły i się nie skompromitowały, to im bliżej terminu wyborów, tym te sondaże będą bardziej zbliżone do prawdy. Ale na razie czekamy, co to będzie. Tymczasem zbliża się nieubłaganie piętnastego września. Jak wiadomo, piętnastego września upływa termin embarga na ukraińskie zboże, zresztą nie tylko zboże. No i Komisja Europejska, mimo że pięć państw tutaj Europy Środkowej graniczących z Ukrainą już dawno wystosowało do niej taką suplikę, żeby pozwoliła im podjąć suwerenną decyzję o przedłużeniu tego embarga na ukraińskie zboże i tam słoneczniki i takie różne, Polska jeszcze na maliny by chciała, no to Komisja Europejska się waha, niczym ten wisielec, który, na, na którego natknął się pijak. Pijak natknął się na wisielca, no i tam próbuje z nim rozmawiać, ale wisielec mu nic nie odpowiada, natomiast wiatr powiał, a ten zauważył, mimo tam nierwany pan się waha, <laughs> powiada, pan się waha, więc Komisja Europejska też się waha, mimo że pan Wojciechowski, który jest komisarzem ludowym do spraw rolnictwa, no to mówi, że robi wszystko, żeby się tam nie wahała, żeby przedłużyła ten, to embargo. No ale zobaczymy, co komisarz Wojciechowski naprawdę może, jak tam pani Urszula von der Leyen, to by pewnie przychyliła nieba prezydentowi Zełenskiemu, tym bardziej, że pod przewodnictwem arcybiskupa Szewczuka tam rozpoczęły się w Rzymie takie modły uroczyste o zwycięstwo na Ukrainie. No to jakie, jaki skutek będzie tych modlitw, to jeszcze nie wiemy. Natomiast jest szansa, że papież Franciszek się zrehabilituje za to, że nie wyklął tak, jak się należało i nie ekskomunikował tych rosyjskich katolików, którzy tam w Petersburgu się zebrali, tylko coś im tam gadał o Piotrze Wielkim i Katarzynie. No to teraz się będzie miał okazję zrehabilitować. No a jak ze zwycięstwem będzie, to zobaczymy, bo jak wiadomo, w sprawach militarnych Pan Bóg zazwyczaj jest po stronie silniejszych batalionów. Proszę Państwa, Ukraina zapowiedziała, że jeśli by tutaj Komisja Europejska nawet przedłużyła to embargo, to Ukraina zaskarży Komisję Europejską przed Światową Organizacją Handlu za złamanie umowy handlowej z dwa tysiące czternastego roku. No widać, że to zaraz jak tylko prezydent Obama tam zainwestował w, na ten Majdan na Ukrainie pięć miliardów dolarów, to zaraz się zaczęły tutaj przygotowania do tego, żeby Ukraina stała się najukochańszą duszeńką całej Europy, no bo całego świata to pewnie nie, ale całej Europy to jak najbardziej. No więc proszę Państwa, zobaczymy, co to będzie, bo to tym bardziej, że pan premier Morawiecki się odgraża, że nawet jeżeli Komisja Europejska tego embarga nie przedłuży, to on i tak, Polska i tak je przedłuży. No zobaczymy, to na pewnie na skardze się nie skończy, tylko kto wie, czy tutaj Ukraina nie poderwie tej, tych ukraińskich dezerterów, dekowników do tego, żeby jakąś wołynkę zrobili i żeby tutaj kęsim, że tak powiem, znienawidzonym Lachom, którzy nie chcą ukraińskiego zboża. Nawiasem mówiąc, to ukraińskie zboże to tylko ukraińskie jest z nazwy, dlatego że tam tak naprawdę to produkują je trzy koncerny takie, które mają latyfundia na Ukrainie, siedemnaście milionów hektarów, dwa są amerykańskie, trzeci też był amerykański, ale Niemcy go kupili, Bayer, ten co aspirynę robi, ten koncern go kupił. Także teraz trzy koncerny, no i pewnie dlatego pan minister Robert Telus, że to amerykańskie koncerny, dwa, a jeden niemiecki, to no, nie, nie ośmiela się ujaw-, ujawnić nazw firm, które zasypały polskie magazyny tym zbożem z Ukrainy. No, widać, że ktoś tam musiał mu powiedzieć, wiecie, rozumiecie, Telus, wy lepiej się tutaj powstrzymajcie z tymi rewelacjami, bo inaczej będzie z wami brzydka sprawa. Proszę Państwa, więc zobaczymy, co się będzie działo, jakie tutaj napięcia w stosunkach polsko-ukraińskich, bo Ukraina najwyraźniej nie przyjmuje do wiadomości, że u nas są wybory piętnastego października i pan premier Morawiecki musi tutaj zademonstrować tromtadracką postawę, bo inaczej to, to Konfederacja by tutaj znienawidzona konkietę jakąś, nie daj Boże, zrobiła, no i za, zamąciłaby ten, to porozumienie serdeczne, które jeszcze w Magdalence zostało nawiązane przez generała Kiszczaka i jego tam tych kolaborantów. Proszę Państwa, ale to nie są, nie tyle są najważniejsze, to nie są najważniejsze, bo to czekamy na to, co to będzie z niecierpliwością. Tymczasem dziesiątego września odbyła się w miejscowości Markowa na Podkarpaciu beatyfikacja rodziny państwa Ulmów. Ci państwo Ulmowie w czasie okupacji niemieckiej przechowywali Żydów, bodajże ośmioro tych Żydów się tam do nich zgłosiło. No i ktoś doniósł i przyjechali Niemcy i wszystkich rozstrzelali, i tych Żydów, i całą rodzinę państwa Ulmów, łącznie z takim dzieckiem biednym, które było, pani Ulmowa była w ciąży i tu pod wpływem tej egzekucji to tam zaczęła rodzić chyba to dziecko. No w każdym razie wszyscy zginęli. No i w związku z tym rodzina państwa Ulmów została beatyfikowana, to znaczy wyniesiona na ołtarze. Nic nie byłoby w tym osobliwego, gdyby nie taka zagadkowa deklaracja jego ekscelencji arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, który powiedział, że rodzina państwa Ulmów jest przykładem dla każdej rodziny, oczywiście polskiej, no bo nie żydowskiej, bo ci Żydzi, którzy tam przyszli się schować, to ani im w głowie nie było, żeby tu mieć jakieś skrupuły. W każdym razie nic o tym nie wiemy, że mieli jakieś skrupuły, że narażają całą wielodzietną rodzinę na śmierć, bo przecież to, a tym bardziej, że tam specjalnie się nawet nie ukrywali, tak się tam zachowywali dosyć swobodnie. No więc jeżeli tu ekscelencja arcybiskup Stanisław Gądecki uważa, że to powinien być przykład dla każdej polskiej rodziny, no to wydaje mi się, że to już zbyt daleko idące głupstwo, dlatego że no co to znaczy, że każda polska rodzina powinna być gotowa do bezgranicznych poświęceń, jak tylko Żydzi od, za, będą tego od niej, od niej oczekiwać, no to za, za dużo szczęścia by było naraz. A jakby tego było mało, no to jeszcze pani reżyserowa tutaj, pani reżyserowa Agnieszka Holland nakręciła kolejnego swojego knota pod tytułem Zielona Granica. No i tam oczywiście zaraz go wysłała na festiwal do Wenecji. No i tam tutaj klangor, że tu Bardzo wielkie, wielki sukces, wielkie wyróżnienie. No tak jak się przyjrzymy temu bliżej, to takie za bardzo wielkie nie jest, bo nie dostała ani złotego lwa, ani srebrnego lwa, ani brązowego lwa, tylko jakąś nagrodę pocieszenia, to znaczy specjalną <laughs> nagrodę jury. Ja zasiadałem w rozmaitych takich jurorskich gremiach, no to wiem, że nagrodę specjalną to się przyznaje wtedy, kiedy no nie ma innego wyjścia, trzeba przyznać jakąś nagrodę, ale tak naprawdę to, to dzieło na tą nagrodę specjalnie nie zasługuje. No ale tu nadymana jest pani reżyserowa przez tutaj Towarzystwo Dziennikarskie Seweryna Blumsteina. Jedni Żydowie drugich Żydów obcmokują, jak to mają we zwyczaju. No, natomiast w Polsce jeszcze ten film podobno nie był pokazywany, ja tego nie widziałem, więc na temat filmu się nie wypowiadam, ale myślę, że pani reżyserowa swoim zwyczajem zrealizowała zadania na odcinku pedagogiki wstydu, no i w związku z tym ten, to obcmokiwanie i tak dalej. Natomiast podobno bardzo życzliwie ten film został przyjęty przez białoruskiego prezydenta Aleksandra Łukaszenkę, a powiadają też, takie fałszywe pogłoski się pojawiły, że również przez tam zimnego ruskiego czekistę Putina na Kremlu. No to mam nadzieję, że to nie koniec zaszczytów, jakie tutaj, jakimi pani reżyserowa zostanie obsypana, bo w takiej sytuacji tylko patrzeć, jak prezydent Łukaszenka przyzna jej nagrodę, tam nie wiem jaką, krzyża zbolałego czy jakiegoś tam innego. No i Putin pewnie jej, nie wiem, czy to nie za dużo szczęścia naraz będzie dla pani reżyserowej, bo ona i tak tutaj uskrzydlona tymi powodzeniami, zdaje się, że przekroczyła cienką czerwoną linię, bo zaczęła porównywać tych migrantów granicznych do holokaustników. No nie wiem, czy tutaj Żydowie będą z tego zadowoleni, bo to jacy tu migranci, kiedy tu monopol na martyrologię, to wiadomo, komu przysługuje. No i żadnym tutaj, żadnych podziałów z nikim tutaj się nie przewiduje. Więc, ale do, do nagrodę od Aleksandra Łukaszenki, nagrodę od Włodzimierza Putina, to uważam, że pani reżyserowa powinna dostać.
Temat rzezi wołyńskiej jest cenzurowany przez polityków i dziennikarzy. Książka Wołyń bez mitów łamie tę zmowę milczenia i odkłamuje prawdę o tych tragicznych wydarzeniach. Książka dostępna na capitalbook kropka p l.